Siema ludziska, tutaj Grodzisk i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka serii Kanciasty Świat Minecrafta sezon drugi. Tak, co się zmieniło? Boże, już nagrywam to trzeci raz. Trzeci raz i mówię to samo. Ale dobra, szczegół. Mam nadzieję, że tym razem już się wszystko dobrze nagrywa. Tak, dwa drzewa. Tutaj jeszcze powinno wyrosnąć trzecie, ale coś nie chce rosnąć. Najprawdopodobniej mączkę kostną zrobię, bo mam parę kości. No i zrobię tak, bo z takiego drewna będę robił dom. A propos, w tych sześciu piecach robi się szkło, a w tym jednym clearstone. Na dom, który postawię o tutaj, o tutaj właśnie to było o takie dość wysokie, nie? Wyrównałem tutaj teren. Tutaj trochę dorobiłem. Widać, że to jest sztucznie robione, bo zbyt równe, nie? Ale to szczegół. Dobra, tutaj będzie dom. Tutaj będzie, jak wcześniej mówiłem, latarnia, ale to jeszcze nie w tym odcinku. Na początku myślałem, żeby ten odcinek był taki trochę... Do jaskini miałem zejść. No i zszedłem. Fajną jaskinię znalazłem. O, tam, o daleko, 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 nie? Ale niestety miałem frapsa przełączonego i wszystko trafiło szlak. No i to była właśnie druga próba. Pierwsza próba to właśnie tam próbowałem wejść do jaskini, o do tamtej. Dlaczego za taka płytka, a później nie mogłem znaleźć żadnej jaskini. Dlatego to jest mój trzeci raz, jak widzicie szkło, tutaj clearstone. Tak, na razie... Gdzie ja tutaj to mam? To mam tutaj 9 nasion, mam wiadro. Jeszcze trochę, tak żeby było, nie wiem, parę nasion więcej. No, come on. Zrobimy teraz sobie taką małą farmę. No fajnie będzie mieć ten... O, jest, mam 10. Dobra, 11. Fajnie by było mieć trochę tego zboża, ta? I porozmnażać sobie zwierzęta. Znowu będą się mucić. To bum, bum, bum. Od 18 lat wszystko będzie, oczywiście. Dam jakieś <laughs> info do filmu, że to tylko od 18 lat mogą oglądać obywatele. A no dobra, mam 11, no jeszcze jedno by się przydało, tak żeby było po 6. Ej, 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 tam jest jakaś trawa, zaraz jeszcze tutaj jest. No, no dobra, czas.
Trzeba włączyć. Jest, mam 12. Dobra. Będzie po 6 na razie, takie pierwsze. Plus jeszcze nieskończone źródło wody se zrobię. Tak, to drzewo zbyt długo tutaj nie będzie. Nie mam pojęcia, mam łopatę, mam. Nie mam pojęcia, czy będę robił automatyczną farmę. Na razie se zrobię taką zwyczajną. Na razie zrobię sobie taką zwyczajną farmę. Zaraz, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, woda. Woda. Jeszcze tutaj, jeszcze jedno wiadro. Dobra. Mamy nieskończone źródełko wody, nawet. Won mnie stąd. Dobra, to teraz jedziemy. Okej. Nie wiem, czy to już jest wilgotne, mokre, czy co? Tak, chyba tak. Wsadzimy. No, teraz nawet mogę po tym chodzić, ale jedynie nie mogę skakać. A, to tak jest mokre, to czy że tam to jeszcze nie było wilgotne, ale to szczegół. Dobra, mam nadzieję, że już się mi przetopiło trochę. O, widzicie, jak szybko rośnie? Dobra, o, mamy nów, nów! W Minecrafcie mam nów! To znaczy taką fazę księżyca, nie rów, <laughs> tylko nów. Dobra, mam pochodnie, mam trochę pochodni. I zrobię... Tak, dom będzie tylko taki jakby szkielet z Clearstone'a, a reszta to będzie sam ten, sam... Po co mi to już to wiadro? A reszta to już będzie... Boże, to już słońce zachodzi, ja myślę, że dopiero teraz wschodzi. No to pójdę szybko w kimono. No spać! Pójdę szybko w kimono, obudzę się i... Zaraz, by the way, to ja mam na peaceful. No bo teraz praktycznie będę tylko budował. No po co z potworami walczyć? Tak, mój dom będzie miał front z tej strony. Jeszcze oczywiście to wyrównam wszystko. Praktycznie to dotąd. O, tutaj tak to wszystko wyrównam. Dobra. Wow, ścina lekka. Pewnie Frab znowu kolejny part nagrywa. No dobrze. Dom będzie się zaczynał gdzieś tak stąd i będzie tak szedł. Będzie dość długi, bo aż dotąd.
To będzie jeden filar. Raz, dwa, trzy. Będzie tak jakby drugie piętro. I dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Tak? Tak. O to mi chodziło właśnie. Dobra. Tak. No i taka duża, mniej więcej taka duża będzie moja chałupa. Nie będzie zbyt duża właśnie, ale wydaje mi się, że będzie dość fajna. O, a tutaj będzie zejście do tego. Raz, dwa, trzy, cztery, do magazynu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Coś mi tu nie pasuje i 10. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, tutaj jest środek. Aha. Kurczę, chciałem podwójne drzwi zrobić. Ajajaj. Dobra. Szkło już mi się zrobiło, jeszcze tylko czekamy na Clearstone'a, tylko wezmę może przepalę trochę więcej tego Clearstone'a. Hop, hop. Lak. Mam bruku trochę. Ale nie mam węgla. Potrzebuję 8, bo 8 wystarczy. Dobra. Wziąłem to, ale nie wziąłem tego. Dobra, jest tak i jest tak. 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 Dobra, długo jeszcze 4 tylko. Szkło na razie damy. Po co mi to drewno? Na chuj ci te grzyby. Dobra. Nie, przecież nie chcę tego. Dobra. O Boże. Dobra. Długo. No. Jest. Dobra. Mamy kamień. Wezmę sobie ze dwa szkła. No i jedziemy. Tak mi się wydaje, że będzie bardzo fajny ten dom. Nie wiem, gdzieś to tak właśnie pomyślałem o czymś takim, że można by coś takiego zrobić.
Tak. Tylko coś mi wydaje się, że tego Clearstone'a będę miał za mało. Tutaj będzie takie przejście. Pojara. <laughs> Ci, którzy palą, to wiedzą. Dobra. Jeszcze tutaj będzie właśnie takie wejście do domu. Okej, czy... O, w mordę, nie zrobiłem fundamentów, ale to później zrobię. Won mnie stąd! No. Co za głupek. Zaraz, dom będzie tutaj wysokości... Tutaj będzie dość mało tych rzeczy. Dlatego myślę, że dwa wystarczy. Nie, trzy. A, dobra. No kurde, wypierdzielaj stąd! Bo nie mogę sobie pozwolić na stratę tego kamienia, bo jego trzeba przepalać. Tutaj będzie podwójne, bo tutaj będą drzwi. Tak. Tak, dobra, okej. Czy ja jestem idiotą, czy tylko na takiego wyglądam? Przecież ja miałem robić ten dom z takiego drewna chyba. Tylko zaraz, co będzie fajnie wyglądało? Drewno! Ale ze mnie głupek. Dobra, pauza. Dobra, jestem z powrotem, chyba jestem. Tak, jestem z powrotem. Stoper włączyć. Tak, od razu mówię, pomyliły mi się projekty. Ten Clearstone to będę potrzebował do czego innego, kompletnie czegoś innego. Zaraz to miało być 4. Kompletnie do czegoś innego. Będę potrzebował tego Clearstone'u. A do samego domu to właśnie będę potrzebował tylko drewno. Tylko to drewno. Dobra. Tylko zrobię tutaj takie te, wiecie, szkielet, nie? I resztę już sam zrobię, wezmę, przypauzuję, później zrobię i wam puszczę i pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Dobra, nie mam siekiery, no tak wiedziałem. No bo kompletnie pomyliły mi się projekty. Ten projekt z Clearstone'em to kompletnie do czegoś innego miał iść. Dobra. To też tak właśnie.
Oczywiście tutaj zrobię ten. No, dobra. To już plan mam. Zaraz. Potrzebuję grawę. Nie grawę, tylko dirt. Ponieważ muszę wejść o tutaj. Tutaj mamy filar ten. Tutaj wystarczy wysokości szlak. Tak, raz, dwa, trzy. Na, te, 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 tak. Kurczę, czas mi leci. Szybciej. Oj, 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 niedobrze. Drewno mi się kończy. To takie o te. No, come on. Nie ma czasu. Nie mam czasu. No, dawaj, dawaj, dawaj. Ale na szczęście udało mi się jakoś tak mniej więcej zaoszczędzić tego drewna. Żeby było na wszystko. Dobra, puszczamy shift. Okej. Dobra. Góra będzie taka troszeczkę mniejsza. Ale i tak będzie wszystko fajne. No. To będzie kompletnie taki przezroczysty dom. Okej, no to dobra, no to pauzuję i wypełniam szkłem i jeszcze tutaj spróbuję to wszystko zjechać. No dobra, no to pauza. Dobra, jestem z powrotem, jestem. Tak, zrobiłem tutaj ten szkielet, obiłem szkłem, zrobiłem nawet takie małe pięterko, gdzie tu jest łóżko i robię jeszcze dach szklany. Robię to teraz, nagrywam, ponieważ słyszę za oknem strasznie grzmi i może mi nie neta wywalić, tylko tego, po prostu prąd mi zabrać i będzie po zabawie, a ja mieszkam, taka zagadka dla was, auf dem Land. Tak, jak ktoś uczy się odpowiedniego języka, to wie, co to znaczy. Tak, ja właśnie mieszkam tutaj i czasami tak jest, że podczas burzy może mi wywalić prąd, więc wiecie już, jaka jest sytuacja. No niestety, ale tak, jeszcze się zastanawiam, bo zaraz mam jeszcze tu jakieś drewno, mam.
Ale to i tak nie trzeba. Bo tak to zrobimy. To już robimy na gotowca. Praktycznie. Zaraz stopera nie włączyłem, ale tak mniej więcej wiem, o której to ma się skończyć. Ten odcinek, w którym mam go zakończyć. Jeszcze jakieś parę minutek. Dobra, na górze to już chyba to wszystko. Nie będę robił żadnych tarasów, nic takiego. Chociaż może z tej strony coś bym tak zrobił, takiego coś szklanego. Tak, to bardzo dobry pomysł. Dobra, wchodzimy tutaj. Tylko jest little problem. Chociaż nie, nie ma. Dobra. Okej. Miałem nie robić. Nie, szkło mi się marnuje. Czy normalnie będę mógł wchodzić? No tak niezbyt, dlatego zmarnuję te trzy szkła. Okej. Tak, ale i tak, o tak to zrobimy. Dobra, 12 szkła. Teraz będzie niezbyt duży. Taki akurat. No. Da się teraz coś tutaj na to postawić. Tak, pewnie będzie się dało. Dobra, ile mi brakuje szkła? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy, cztery szkła mi brakuje. Ale ja mam tutaj, o, fail. Okej, tak się będzie wchodziło. Jeszcze tak to zrobię. Ale normalnie fajna chałupka. Mi się bardzo podoba. Teraz jeszcze płyty. Na to się chyba pochodni nie da stawiać, nie? Nie, nie da się tego. O, na szkło się da pochodnie stawiać, Albrecht. Uhuhu. Tego tak to zrobimy. Patrzcie, Albrecht. Na szkło da się stawiać, ale do szkła już się nie da nic przyczepiać. Brecht. Okej. Skoro mam jeszcze tyle szkła, no to Obijemy całą górę. A co mnie tam? Jak ten, o, już zaczyna wiać. Oho, ale mi po plecach ciągnie z okna, bo okno mam otwarte. Uhuhu. Dobra. Powoli już trzeba kończyć. Chyba mi zabraknie szkła, Albrecht. Już powoli trzeba kończyć ten odcinek. Zrobię jeszcze magazyn. No, dobra. Ile mam jeszcze czasu? Dobra, 15 po. Już trzeba, już kończę to. Czyli jednym słowem. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, czekajcie na kolejne odcinki z serii Kanciasty Świat Minecrafta, sezon drugi. Bo pierwszy to był totalnie wypał. Znaczy po prostu fail z mojej strony. No. Czekajcie na kolejne odcinki. Następny film, który wrzucę, to najprawdopodobniej będzie Diablo. Diablo trójka. No i tyle. Zaraz jeszcze odejdziemy o Bóg. Nie, nie, nie Jezus. Taki Bóg w grze. Tutaj będzie lepiej wejść. Won. A! No czyż ten dom nie jest dość fajny? Mi się bardzo podoba. Dobra, na razie, cześć.